Latem tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Bitwie Warszawskiej rozegrał się najbardziej dramatyczny akt walki o przetrwanie Polski, ale także Europy. Sowieci już od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku obiecywali zburzyć, jak to mówili, polskie przepierzenie, które oddzielało rewolucję rosyjską od spodziewanej rewolucji w Niemczech. Na polach pod Ossowem zginęło sześciuset żołnierzy i ochotników, często uczniów i studentów. Żaden z nich nie może być zapomniany. W nowym kadrze zobaczymy historię Polski. Tym razem historię zwycięstwa, a nie klęski. Tu, na Nizinie Wołomińskiej, rozegrały się zmagania dwudziestego roku. Pod Ossowem skutecznie stawiliśmy opór bolszewikom. Maszty stulecia niepodległości Polski, stulecia Bitwy Warszawskiej wyznaczają początek i koniec prowadzącej na szczyt Alei Zwycięstwa. Poniżej widzimy amfiteatr wpisany w projektowane wzgórze. Z jego trybun możemy obserwować pole bitwy i rekonstrukcję tamtych pamiętnych wydarzeń. Na szczycie wału obronnego jest taras z mapą Europy. Lenin i Stalin chcieli obalać państwa kontynentu jak pionki. To bitwa pod Ossowem pozwoliła Piłsudskiemu zorganizować kontrofensywę, obronić Polskę i Europę. Filia Muzeum Wojska Polskiego w Ossowie wyrasta z mazowieckiego pejzażu. Nasz pomysł architektoniczny i krajobrazowy na wrota Bitwy Warszawskiej pozwala odczytać na nowo sens tamtych wydarzeń.